Witam serdecznie, Szymon Spolankiewicz, z tej strony się kłania. Krótki speech, krótka informacja, ważna niezwykle. Otóż kiedy dzisiaj zasiliłem swoją cudownością miasto Piła, korzystając z przybytku, w którym się człowiek oczyszcza, wychodząc zobaczyłem rewelacyjny tekst na drzwiach. I on brzmi, i to jest właśnie ten speech, to jest ten przekaz. Nie bądź jak struś pędzi wiatr, zwolnij. Baw się dobrze, do miłego. Pamiętaj, to tyczy twojego życia. Moje, powiedzmy, ja sobie organizuję na tyle, żeby nie być jak struś pędzi wiatr i wiem doskonale, i ty pewnie też się orientujesz, a jak nie, to podpowiem, że pośpiech generalnie jest zdecydowanie wskazany przy łapaniu pcheł. Do miłego. Nie bądź jak struś pędzi wiatr.